Cześć, nazywam się Marcin Kowalik i oglądasz kolejną już transmisję na żywo na Facebooku. Ta transmisja jest skierowana specjalnie do Ciebie, agencie ubezpieczeniowy. W tych krótkich transmisjach staram się pokazać Wam ten najciekawszy jeden artykuł, ten jeden najciekawszy tekst, który znalazł się w ostatnim wydaniu Gazety Ubezpieczeniowej. Wybacz otoczenie i widok białej ściany, ale tak się dzieje, że właśnie jestem w środku remontu. Dlatego też takie dziwne okoliczności przyrody. Ale dlaczego dzisiaj ląduję na Twoim Facebooku? Ląduję dlatego, że jak co tydzień pojawia się, tak jak i teraz, pojawiło się nowe wydanie Gazety Ubezpieczeniowej i ja staram się taki jeden najciekawszy tekst z tej Gazety Ubezpieczeniowej Wam zaproponować. Zostań do końca tej transmisji, ponieważ jak co tydzień też i dzisiaj będę miał dla Ciebie taki bonus, który będzie mógł pozwolić Ci taniej zasubskrybować, zostać prenumeratorem Gazety Ubezpieczeniowej. Ale do konkretów. To ostatnie wydanie Gazety Ubezpieczeniowej było poświęcone głównie tematowi brokerów. To jest związane z tym, że odbył się kongres brokerów właśnie. No i ja przeglądając sobie te teksty w ostatnim wydaniu Gazety Ubezpieczeniowej zawsze mam z tyłu głowy jakby to, nad czym ja się skupiam, czyli marketing, sprzedaż, pozyskiwanie leadów, pozyskiwanie nowych klientów, ale też budowanie marki. No i bardzo ciekawy tekst pojawił się znowu w Gazecie Ubezpieczeniowej. Autorem tego artykułu jest dr Filip Przydróżny. Ja za chwilę Ci pokażę, jak to wygląda. Wygląda to tak. Otóż dr Filip Przydróżny napisał felieton o wydźwięku pozytywnym, na szczęście. Ja bardzo cenię ludzi pozytywnych, też staram się tym sposobem bycia kierować. No i tekst pod tytułem Marka szansą dla brokerów. To jest tak naprawdę trochę takie nowe otwarcie chyba właśnie dla brokerów, czy też próba pokazania nowego podejścia do prowadzenia biznesu ubezpieczeniowego. Kongres Brokerów stanowi dobrą okazję, aby zastanowić się nad tym, jak budować silną markę w ubezpieczeniach. Jeżeli wyodrębnimy trzy podstawowe elementy rynku ubezpieczeniowego, to jest agentów, brokerów i zakłady ubezpieczeń, to nawet po pobieżnej analizie komentarzy zamieszczonych w sieci pod artykułami dotyczącymi ubezpieczeń, wydaje się, że brokerzy wypadają najlepiej. Czemu tak się dzieje? Tak się dzieje może dlatego, że Prawdopodobnie, tak też domniema dr Filip Przydróżny, ja mu częściowo przyznaję rację, że w mediach, w sieciach społecznościowych, jeżeli już dominuje negatywny wydźwięk, negatywne emocje, negatywny przekaz, negatywne komentarze, to one tyczą albo konkretnych ubezpieczycieli, albo cen ubezpieczeń, albo agentów ubezpieczeniowych w ogóle. Dlatego też brokerzy prawdopodobnie nie dostają tymi odłamkami negatywnych komentarzy. Co nie zmienia faktu, że trzeba się zastanawiać cały czas, jak pracować nad marką w swojej firmie ubezpieczeniowej, będąc brokerem właśnie. No i pan dr Filip Przydróżny przywołuje w tym tekście, który właśnie Wam polecam, fajną książkę, fajnego autora. Sprawdźcie sobie szczegóły, jeżeli jesteście głodni wiedzy dalej. Natomiast w dużym skrócie, najpierw tworzy się swoich klientów przez własne usługi oraz nowoczesne kanały komunikacji, a następnie to właśnie konsumenci tworzą markę poprzez jej propagowanie i zakupy, poprzez mówienie o tej marce w sieci. To nowe podejście, jeden pierwszy z kroków tego nowego podejścia jest o tyle ważne, jak dr Filip Przydróżny wskazuje, że w zalewie botów internetowych automatycznie komunikujących się z użytkownikami w sieci, czy też w zalewie porównywarek, pierwsi znikną z rynku prawdopodobnie ci, którzy zajmują się dzisiaj sprzedażą porównywalnych produktów i poszukiwaniem wyłącznie najniższej ceny. Tak? To chyba się możemy zgodzić w tym temacie. Natomiast pan dr Filip Przydróżny na drugim biegunie wskazuje tych pośredników ubezpieczeniowych, którzy mają możliwość nie tylko budowania wielowymiarowych porównywarek internetowych, ale także kreowania ubezpieczeniowych programów modułowych obejmujących oferty kilku ubezpieczycieli. Ciekawy komentarz w dyskusji. To już jest drugi raz, kiedy polecam tekst pana doktora Filipa Przydróżnego. Ciekawe spojrzenie, które trochę łączy sprzedaż w internecie, pozyskiwanie klientów przez internet, sprzedaż ubezpieczeń z odwiecznymi problemami chyba, jakie mają agenci i brokerzy ubezpieczeniowi również. A ja już teraz mówię, że wkrótce pod adresem www.szczytubezpieczeniowy.pl pojawi się prelegent, który będzie mówił właśnie o tym, jak budować markę osobistą agenta ubezpieczeniowego w mediach społecznościowych. Bardzo gorący temat. Więcej szczegółów oczywiście wkrótce na marketingdla.pl, na tym fanpage'u.
A teraz obiecywany bonus, czyli jeżeli, drogi agencie, masz ochotę taniej zaprenumerować gazetę ubezpieczeniową, którą ja na przykład też czytam, żeby być na bieżąco, to wejdź proszę na stronę marketingdla.pl/prenumerata. marketingdla.pl/prenumerata i wtedy dostaniesz ode mnie informację, jak możesz taniej zasubskrybować właśnie gazetę ubezpieczeniową. A ja wracam do remontu, sprzątania po remoncie, no i do odpisywania na Wasze komentarze, na Wasze maile i na Wasze pytania, ponieważ jest tego coraz więcej, zadajecie coraz bardziej świadome, dojrzałe i fajne pytania, jeżeli chodzi o to, jak pozyskiwać klientów na ubezpieczenia przez internet i nie tylko. Miłego wieczoru życzę. Cześć!